Cześć, siemanko, z tej strony Tanas i witam was w kolejnym odcinku na kanale i witam w Farming Simulator 25. Jak widzicie, przed nami Zetorek z wałami. Witam was na nowej serii, seria z live'ów można by powiedzieć, ale będziemy raczej sobie z niej nagrywać również odcineczki. Jak oczywiście wam się odcineczek spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki do góry, będzie mi naprawdę miło, jak zostawicie łapeczkę do góry i napiszecie jakiś komentarz, jak ta seria może się nazywać, więc będę na pewno za to wdzięczny. Jak widzicie, tutaj wymaga pole wołowania, mamy tu zasiany rzepaczek, który sialiśmy sobie na ostatnim live'ie. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy byli na ostatnim live'iku, pozdrowienia dla Klasia, który zrobił rozróbę, nie? No, dużą troszkę rozróbę zrobił na live'iku ostatnim, więc pozdrawiamy go oczywiście serdecznie. Ja tutaj wszystko już mam ogarnięte, jednak nie mam ogarnięte, bo tutaj widzę, że pracownik jest podpięty, a chciałem ja tutaj sobie troszeczkę powołować, więc pomału ruszamy. Będę musiał chyba jeszcze te biegi, wiecie, w sobie w tym Zetorze trzeba na biegach grać, bo on tak dziwnie troszeczkę tutaj przyspiesza. Możemy sobie koguciki załączyć, możemy sobie troszeczkę tutaj podziałać. Co? Trzeba było jakąś seryjkę sobie z FS-a nowego oczywiście zrobić, żeby też fajnie sobie tutaj pograć. Na pewno koledzy z Miedzy jeszcze się będą pojawiały. Dosyć fajne łapeczki pod ostatnim odcinkiem wbiliście, ważne, że nowy nabyteczek się dla ich podoba, więc to bardzo mnie cieszy. Ten odcinek oglądać sobie w piątek. Możliwe, że dzisiaj wieczorem, jak nikt nie będzie miał live'a, to może ja bym się odpalił. Zobaczymy, zobaczymy. Też planowałem na sobotę, ale na pewno będę informował was na kanale nadawczym, na który serdecznie zapraszam. Możecie wpaść tam sobie na ten kanał nadawczy. Zapraszam was serdecznie. Wbijajcie na mojego Instagrama i tam na moim Instagramie, na moim profilu będziecie mieli właśnie pod moim profilem będziecie mieli właśnie odnośnik do kanału nadawczego, więc serdecznie was tam zapraszam, bo tam czasami coś wrzucam. Ostatnio troszkę częściej, ale to różnie, różnie bywa. Ostatnio robiłem sobie właśnie traktor, w sumie to jeszcze dzisiaj, jak to nagrywam, to dzisiaj właśnie robiłem sobie czwórkę. Skończyłem na szczęście, wszystko działa. No też wam wrzuciłem tam na Instagrama, że coś tam sobie działałem. Więc też ostatnio odcinków nie było, bo sobie tam działałem. No i teraz pasowałoby sobie podziałać również i w polu. Trzeba skończyć. W sumie to można powiedzieć, że no, zaczęta jest orka zimowa, ale pasowałoby ją dokończyć, bo no, trzeba by to ogarnąć, żeby w końcu można było się tutaj za oporowe nagrywanie wziąć i jakieś live'owanie, zobaczymy. Ostatnio na live'ach jest bardzo fajna aktywność, bardzo wam za to oczywiście dziękuję. No i zapraszam na kolejne live'iki, będziemy sobie tutaj klikali w nowego farminga. Na kolejnym live'iku pogramy sobie troszkę farminga, ale możliwe, że też pójdziemy sobie na ten horror, bo dosyć dużo osób się pyta właśnie o tego Madisona, więc na pewno coś sobie w niego Zagramy. Troszeczkę narobię w nachy, ale to nic, ważne, że wam się to będzie oczywiście podobało. Co? Dzisiaj sobie powałujemy, to pole sobie zwałuję. Możliwe, że na tamtym drugim polu tam zadałem puszczę pracownika, a ja sobie pojadę porzucać wapno, bo mam wapno kupione, rozrzutnik mam ogarnięty, więc możliwe, że sobie to wapno porzucamy. Widzicie, tam jeszcze coś do koszenia mi zostało. Myślę też na pole 58, żeby sobie go nie kupić i tam połączyć z tym 57. Dosyć fajny kawałek by to wyszedł, więc trzeba by na ten temat sobie tutaj pomyśleć. Na razie sobie, wiecie, troszkę na lewiku pograłem, troszkę poza lewikiem sobie coś tam podziałałem, dosiałem rzepak na tym polu za gospodarstwem. Tam mam również rzepak zasiany. Nieduży kawałek, ale stwierdziłem, że te dwa kawałki wystarczą mi oczywiście tego rzepaku. Co będą też do zrobienia, na pewno sianokosy mam zrobione, a jeśli o to chodzi, ale będzie do zrobienia akcja kiszonka, ale to dopiero w kolejnym miesiącu będziemy sobie z tym działali. Najważniejsze, że ten rzepak mamy już zasiany, więc będziemy mogli sobie dalej przewijać, tylko musimy jeszcze tamto pole skosić. Tam nie pamiętam, co było, chyba był owiec albo coś takiego, więc będziemy mogli sobie tam podziałać. Jeśli chodzi o save'a, save'a macie wydanego u Riota na kanale, więc zapraszam tam serdecznie, bo to jest save'ik Riota z gospodarstwa, nie z Zielonki, tylko z tego gospodarstwa, co jest na USA. No kurde, to już zostanie taki mały mijaczek, ale to nic. Sobie wrócimy i pojedziemy wtedy na tamto pole. Jest to na mapce USA. Tak fajnie dzisiaj prezentuję gospodarstwo. Mamy tutaj krówki mięsne, mamy świnki, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Zboże świnkom sypałem, krowom na razie, bo mam krowy mięso, to im dałem im siano. Widzicie, tam mam łąkę, tam została ogarnięta na live'iku, skoszona poza live'ikiem sobie to zebrałem, bo tam oczywiście była zrobiona i sprasowana. Ja sobie na live'iku to ogarniałem, później sobie to pozbierałem, no i krówkom dałem, żeby już coś tam się działo. No krów mlecznych nie mamy, ale może kiedyś się tutaj pojawią. Zobaczymy, jak wam się seryjka podoba, to będziemy sobie tutaj działali dalej. Jak nie, to będziemy po prostu na live'iku grali, a tutaj sobie coś na odcinku może ogarniemy coś innego właśnie. Dobra, mogę w sumie tutaj sobie tak pojechać, też będzie dobrze, nie muszę jechać po GPS-ie tak naprawdę teraz, bo to mi jak na razie nie jest potrzebne. Mogę sobie tak polecieć i naprawdę będzie fajnie. Co, mam trzy traktory. Mam właśnie tego Zetora, mam Fendta i mam John Deere'a. No i wszystkie traktory jak na razie są wykorzystywane. Myślę nad właśnie wymianą tego John Deere'a, bo ten John Deere jakoś tak średnio sobie daje radę. Ostatnio jak sobie z kosiarką jeździłem tym Zetorkiem, znaczy Zetorkiem, przepraszam, John Deere'em, to strasznie podskakiwał na tej trawie, więc nie wiem, o co chodzi. Dziwne, dziwne, mam nadzieję, że to naprawią.
Bo to naprawdę dziwnie wyglądało, że nie mógł się rozpędzić, jeszcze podskakiwał, jakby nie dawał rady sobie w ogóle. Więc daj Boże, żeby to naprawili. Z innymi ciągnikami takiego problemu nie było. No, tylko był problem właśnie z tym John Deere'em, że sobie tak podskakiwał. Dobra, przejdziemy sobie na tamto pole. Zatrudnimy sobie pracownika i będziemy mogli iść sobie do tej roboty, którą sobie na dzisiejszy odcinek zaplanowałem, no ale tutaj wymagało wałowania, więc trzeba było sobie to zawałować. Tekstura wałowania widziałem, z tego co widzę, to troszeczkę inaczej wygląda, więc naprawdę fajnie, że to tak teraz wyższy tutaj. Dobra, teraz możemy sobie tutaj przejechać, ale przejdziemy sobie wały. Tutaj nasza droga jest z tyłu za gospodarstwem, więc możemy sobie jak najbardziej tak zrobić. No i tutaj, jak widzicie, mamy ogarnięte tak. I czekajcie, dobra. Zróbmy cyk, fuch. Pracownika sobie puśćmy tutaj dużego pola, tak naprawdę jak widzicie nie ma. Pracownik jeden poprzeczniak, może być jeden poprzeczniak i zobaczymy, czy on sobie tutaj na tym polu poradzi, bo te pracownicy czasami tam odwalają lipę, ale powiem wam, że co do czego, to później wychodzi na dobre, bo ci pracownicy później, dobra, może od środka zaczynam, a tam nie wie, niech se zaczyna jak chce. Ci pracownicy później poprawiają sobie, po prostu jak zrobią jakieś mijaki na polu, to później po prostu te mijaki sobie poprawiają po sobie, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dobra, my tutaj gdzieś, tu chyba mamy, jo, tutaj stoi fędzior z rozrzutnikiem, więc sobie do niego wsiadamy, odpalamy, a i tutaj trzeba jeszcze koła ustawić oczywiście, a opór trzeba włączyć, bo jakby, że to było inaczej, widzicie, te krówki się odzywają. Tutaj mamy na pastwisku, a tam młody sobie skacze, a my sobie jedziemy tutaj. Niestety nie mam czym naładować z Big Bagów właśnie tego wapna na rozrzutnik, więc sobie załadujemy to po prostu klikając R, żeby nam to szybciej tutaj poszło. Więc sobie podjedziemy, załadujemy i lecimy sobie na pole. Mam tam malutkie pole, na którym pasowałoby to wapno sobie rozrzucić. Jestem ciekaw w ogóle tego wapna tu idzie. Trochę sobie nasypiemy, bo może gdzieś na jakimś polu jeszcze to wapno będzie potrzebne. A sobie tak, czekajcie, już może sobie bramę otworzę. Wyjdę sobie tutaj na tą łąkę. Nie, tutaj nie jest potrzebne. Tutaj wapnowanie będzie potrzebne. Może? Tak chyba ktoś do mnie gadał, ale nie wiem. No, chyba, że w miksie, którego mam puszczonego teraz sobie tutaj do podsłuchania. Tutaj wapno jest wymagane. Dokładnie tak, tutaj wapno jest wymagane, więc mogę poczekać i dopiero zwałować, ale dobra, na to też rzucimy sobie i też powinno być dobrze. Więc dobra, dawaj, dawaj tutaj. Jeszcze jeden worek sobie nasypiemy i na razie starczy. Zobaczymy, może będzie mało, to sobie jeszcze dowieziemy. Tutaj możemy sobie tutaj zobaczyć szybciutko.
Szybciutko możemy sobie tutaj zobaczyć, gdzie wapno jest wymagane. Wymagane wapno mamy tutaj na tym polu i tutaj nie, na tym polu nie jest wymagane wapno. Wiecie, dużo pola nie mam, bo tylko, czekajcie, bo tutaj jest obszar gospodarstwa, tutaj te kawałki, tutaj tylko te mam kupione. Na razie jeszcze nic więcej nie mam zakupione, na razie zdaje mi się, że to jest wystarczająco. Tutaj wapna też nie potrzeba, czyli potrzeba tutaj z tyłu i tutaj na tych dwóch kawałkach jest to wapno potrzebne. Dobra. To na razie te 6000, no może nam wystarczy, no zobaczymy. Jestem ciekawy, najwyżej sobie przyjedziemy i dosypiemy. Daleko na pole nie mamy. To jest tuż za rogiem, można powiedzieć, więc na spokojnie będzie można sobie oczywiście wrócić. Dobra, nic nie jadzie, z prawej, z lewej. Czyściutko, ładniutko, piękniutko. Tutaj lustereczka widzicie, mam włączone, ale nie jakoś na fulla, więc aż tak nie widać, chociaż w tym traktorze powiem wam, że fajnie dosyć te lusterka wyglądają, bo coś tam, coś nie coś widać. No to mogłoby troszkę być bardziej do lewej odchylone, ale no i tak nie ma źle. No to prawe dosyć, no też by mogło być troszkę odchylone. Czekajcie, bo żebym teraz na to pole trafił, bo gdzieś tutaj ten wjazdek sobie zrobiłem na to pole. Czy gdzieś tutaj chyba to było, jak się nie mylę. Bo ja już to przejechałem, znając życie, dobra, raczej to przejechałem, bo ten wjazdek chyba był tam zrobiony, ale dobra, wiedźmy sobie tak. Ogólnie to pole moglibyśmy poszerzyć sobie, tak patrząc na to, bo tutaj jest dosyć sporo wolnego terenu, więc na pewno coś tutaj sobie podziałamy. Dobra, prawdopodobnie poszerzyłem, nie zapisałem, bo nie mam tej dróżki, którą tutaj miałem. No ale to nic, dobra. Możemy sobie tutaj rozłożyć i załączyć rozrzutniczek. Powiem wam, że wapno pierwszy raz rozrzucam w tym farmingu. Oraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Dobra, coś takiego. Zobaczymy, jak posianym tam sobie rozrzucimy powołowanym, jak to będzie wyglądało. No ale fajnie, nie ma tragedii. Wapno ubywa. No, powinno nam to wystarczyć na to pole. Bez problemu. Moglibyśmy nawet na GPS jeździć tutaj, bo powinno nam ogarnąć GPS-ka. Czekajcie, może sobie spróbujemy w takim bądź razie. Włączmy. Teraz zobaczymy. Jest GPS. Proszę patrzcie, teraz jakby na 5 metrów to rozrzuca? Coś to na pewno nie tak. Czekajcie, bo coś tutaj ewidentnie jest nie tak z tym, bo to na 5 metrów pokazuje, a ten rozrzutnik rozrzuca na 9 metrów, więc no musimy sobie tutaj ewidentnie coś zmienić, bo 5 metrów jest za mało. Weźmy sobie 8,5 metra nawet i zobaczymy, co wtedy się stanie. Dobra, puśćmy sobie i zobaczymy. No nawet nie więcej rozrzuca chyba niż to.
Jeszcze co mam? No to 9 może być, że to rzucę na te 9 metrów jak najbardziej. Jak widzicie, tutaj GPS na zakrętach sobie też bez problemu daje radę, więc naprawdę, no wiadomo, pyka sobie tutaj, bo widzi, że jest jakiś skręt, ale tak to naprawdę sobie daje wyśmienicie radę. No musimy na pewno tutaj wyorać troszeczkę tego pola, żebyśmy mieli troszkę więcej. W stronę tej wody też możemy troszkę pójść, no i tutaj w stronę górną też będziemy mogli sobie na pewno bez problemu tutaj pójść. Czekajcie, bo teraz mi GPS wyłączy się, więc trzeba tutaj sobie to wszystko pozałączać elegancko. Dobra, wycofamy sobie i wjeżdżamy z powrotem. Kurde, nie wiem, czy mi się z słuchawkami ostatnio dzieje, wam powiem, bo mi się czasami wyłączają, nie wiem, jakby jakieś napięcie na USB było czy coś. Nie wiem, będę musiał to ogarnąć, bo troszeczkę powiem wam, że to wkurzające jest. Co przy nagrywaniu to jest w ogóle, że słuchacie sobie muzyki czy coś, a tu wam wypierdziela normalnie dźwięk, więc no to jest tak nieprzyjemne, bym to powiedział, ale trzeba będzie to jakoś na spokojnie sobie tutaj ogarnąć. Jak tam pracownik w ogóle sobie daje radę? Czy on to wałowanie nam już tam ogarnął? Nie, jeszcze wałuje, więc dobra, na spokojnie możemy sobie w sumie zobaczyć, jak to tam wygląda u niego to wałowanie. Tutaj poprzeczniaki, tutaj mu zostało z tamtej strony to pole, ale zobaczymy, może uda mu się ogarnąć, żeby to już było ogarnięte i wtedy ja wlatuję tam z wapnem. Tutaj też taka ścieżka. Dobra, sobie możemy teraz pojechać sobie sami, znacznie szybciej nam to pójdzie. Nie mógłbym wyłączyć, to też by... Znaczy, czekajcie, wyłączymy może sobie tę linię. O, znacznie, znacznie lepiej to będzie teraz nam wyglądało, dobra. Cyk, fuch. I tutaj dwa przejazdy, można powiedzieć, będziemy mieli to skończone. To na razie seryjka singla, może z czasem uda się po tych robotach polowych i tak dalej, jak jakieś mody wyjdą już fajne, to może coś się tutaj uda ogarnąć z kimś jakąś seryjkę, aby można było sobie tutaj podziałać. Możecie też napisać w komentarzu, jaką seryjkę i z kim byście chcieli zobaczyć. Dobra. Nie, tu jest powiem, o kurde, ile tu wyorać można, ja pierdzielę, no to już na pewno trzeba będzie wjeżdżać i wyorywać, nie? Tu można, a tam mam wjazd, dobra, ja tutaj mam ten wjazd, myślałem, że tam go zrobiłem, ale jednak on tutaj jest, dobra. Wszystko się wyjaśniło. <laughs> Wszystko się wyjaśniło, tak naprawdę wjazdek został znaleziony. Dobra, prawie 3000 litrów wapna, 3 tony wapna prawie rozrzuciliśmy na to pole, więc naprawdę fajnie. Nawet niepotrzebnie aż tak dużo ładowaliśmy go, bo nie będziemy mieli go za bardzo gdzie rozrzucić tak naprawdę to wypienko teraz. Dobra, tutaj mamy dróżkę zrobioną, więc możemy sobie wyjechać. Bo trzeba tutaj drzewa powycinać i sobie tutaj poogarniać to wszystko. I zobaczymy, ile tutaj uda nam się tego pola jeszcze uciułać. Dobra, tutaj musimy jechać w prawo. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, więc możemy sobie lecieć.
Wracamy i lecimy. Dobra, pracownik zakończył, więc idealnie się złożyło, że on już tam robotę sobie zakończył. A my sobie tam zaraz łapianko elegancko rzucimy. No i trzeba tutaj jeszcze to wykosić. Może jeszcze sobie na dzisiejszym odcinku wjedziemy i coś może tutaj ogarniemy. Właśnie tym koszeniem. Dobra. Chciałem sobie pojechał tu w prawo może. Tu w prawo. O, dobra, wolno, wolno, wolniutko. Tutaj w prawo. Tutaj w lewo sobie damy tą dróżkę. I dobra. I od razu sobie tutaj na pole z tyłu wjedziemy. O Jezus, tutaj wystają znaczniki od siewnika. Ale to nic. Dobra. O, hampel to ostry takie, że Jezus Maria. Dobra. Rozkładamy. Czekajcie, bo teraz mi... O. Proszę mi pokazywać GPS-a, a nie. Dobra. Jest git. No te 9 metrów to tak na spokojnie on tu rozrzuca. Nawet i więcej mógłby machnąć, ale dobra, zostawmy na tyle. Wapna mamy na tyle, więc na pewno nam tego wystarczy. Mogłem najpierw wrzucić sobie wapno, dopiero zwałować, ale dobra. No już się trudno. Tak też będzie dobrze. Zaraz sobie tutaj ogarniemy te wały, by nam tu nie przeszkadzały. Zaraz odjedziemy tym. Jak to byśmy dookoła sobie objechali, byśmy mieli już ten raz dookoła zrobiony. Fajnie byśmy mogli sobie bezproblemowo tutaj jeździć. Tak, to trzeba tutaj pomęczyć się troszkę, ale ogarniemy. Na spokojnie. Powinno się udać. Czym więcej wapna, tym lepiej, więc na spokojnie. Dobra. Dorzuci tam? Jej, nie dorzuciło. Niedobrze. Bardzo niedobrze, że tam nie dorzuciło. Tam mijaczek powstał. No dobra, tu pojedziemy i zaraz Zetora zabieramy stąd. Na gospę odstawimy go. I git, dobra. Tak, tam też się zrobimy jak. Dobra, dobra, masz rację. Rób mijaki. Pokaż. Będę samo ogarniać teraz elegancko. GPS naprawdę fajnie działa, podoba mi się. Wam powiem szczerze. Możecie też napisać, jak wam się farming podoba. Czy zrobił na was jakieś wrażonko, czy nie? O, tutaj ślady teraz będą zrobione, proszę bardzo. No tutaj też to składanie tak troszkę dziwnie, te koła, nie wiem. Sobie może jakoś tutaj coś tutaj wymyślić, żeby to jakoś inaczej to się zrobiło, bo tak to dziwnie trochę, ale rowy poryło ładne. Nie ma co powiedzieć.
Dobra. Tych fuch. I ogień. Ogień na goślarę. No na razie gnojowicy i tak dalej jeszcze nie mam, więc no razie sobie nie porozlewamy. Ale jak już troszkę się nazbiera, to na pewno coś sobie tutaj rozlejemy na naszym pięknym gościu. Dobra, na razie tutaj wały mogę sobie tu odstawić, później gdzieś do wiaty sobie ich schowamy. No szkoda, że te wały też takie duże są na samym początku, szkoda, że mniejszych nie ma, bo no dosyć spore te wały są, wam powiem. Ale no niestety mniejszych nie było. Trzeba było sobie poradzić czymś takim. Dobra. Dobra. Uch. Dobra, mamy dookoła objechane. Możemy sobie teraz tak pojechać. Widzicie, nie muszę jeździć tak blisko, bo tak naprawdę rozrzut ma dosyć spory ta siewka. Chyba tutaj coś jest zwiększone. Znaczy ten rozrzutnik. To oczywiście ja tam przerabiał, więc coś może jest zwiększone, że on troszeczkę więcej daje. To ogarniemy na raz. Jak nie, jak tak, normalnie, dobra. No i fajnie. Będziemy mieli tutaj z głowy, chociaż tam zostanie nam pewnie mijaczek, ale zaraz go poprawimy i będziemy mieli pole ogarnięte. I chyba po tej akcji sobie zakończymy odcinek. Dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek, bo też troszeczkę zmęczony jestem po dzisiejszym dniu, ale no chciałem odcinek dla was nagrać, żeby coś się na kanale pojawiło. Na pewno w sobotę możliwe, że jak pojadę orać, to wam vloga nagram z oreczki, oruni. Więc na pewno coś się tutaj pojawi. No dobra, żeby tam mijaka nie zrobić. No na pewno vlog z orki jakiś będzie. No i później dopiero z prac wiosennych jakiś. Tutaj mogłem wam nagrać ze sprzęgła, ale to wiecie, że to robiłem sobie bardziej wieczorem, więc GoPro by nie ogarnęło od tego. Musiałbym jakieś dobre tam oświetlenie mieć, a na sama lampkę, bo na razie zrobimy nową bramę do stodoły, nowe słupki, więc później też oświetlenie będzie również zrobione, żeby coś lepszego tam właśnie było. Dobra. Tutaj sobie to poprawimy i będziemy mieli. Kurde, mógłbym to wapno rzucać tutaj na tym polu. Tak naprawdę. Ja pojeździmy sobie jeszcze trochę. Tutaj poprawimy tego mijaka, tam w rogu już ciul tam z nim. No ale to wapno trzeba tutaj opróżnić z rozrzutnika, bo po co ma tutaj na rozrzutniku to zostać, jak może na polu sobie też być rozrzucone. Czym więcej, tym lepiej, więc nie ma problemu. No czym więcej, tym lepiej. Może aż tak nie, żeby za bardzo nie było aż. Ale no troszeczkę trzeba tutaj wrzucić, dobra. No i w drugą pojedziemy i powinno być koniec.
Daj Boże, żeby tak ino było, że w drugą pojedziemy i będziemy mieli już tak naprawdę pusty rozrzutniczek. I co, tak robię odcinek na dzisiaj, raczej będziemy zakończali. Powołaliśmy sobie chwilę, tutaj rozrzuciliśmy coś w kolejnym odcinku. Możliwe, że jakieś prace pożniwne, jakieś talerzowanko czy coś sobie właśnie zrobimy. Podziałamy sobie coś z tym. No to tamto pole trzeba będzie na pewno poszerzyć, to więc możliwe, że na live sobie to ogarnę. Poszerzę tamto pole. Więc zobaczymy, jak to nam tam właśnie wyjdzie. Co, rozrzutniczek musimy sobie odstawić. Niech sobie tutaj stoi. Mogliśmy też do wiaty wstawić, bo tu halę mamy dosyć fajną. Garaże też tam niektóre puste są, więc te maszyny nie musiałyby tutaj z tyłu stać. Mogłyby też w hali stać, ale tutaj też jak najbardziej mogą sobie stać. Dobra. Możemy odczepić, bo fędziora będziemy przyczepiali do czego innego. Tutaj jeszcze trzeba zająć się akcją koszenie, ale sobie na pewno ogarniemy. Tutaj też mamy tartak, więc drzewo możemy elegancko sobie wycinać i sobie z tym działać. Co? Myślę, że w tym odcineczku na tyle. Jak wam się podobał, zostawiajcie łapeczki do góry. Czekajcie na kolejne. Widzimy się na live'iku albo na odcinku z koledzy za miedzy. Więc do następnego życzę wam miłego piąteczku. Do następnego. Na razie, trzymajcie się. Cześć.